Na miejscu jest 15 zastępów Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczych Straży Pożarnych. Akcja polega na gaszeniu pożaru hali produkcyjno-magazynowej z częścią administracyjną. W hali prowadzone było magazynowanie i produkcja była linia do pakowania pieczarek. Pożar objął około połowę hali, ta część spaliła się całkowicie. Konstrukcja dachu wraz ze stropodachem zawaliła się do środka. W tej chwili trwa dogaszanie, udało się ograniczyć rozprzestrzenianie pożaru, nie rozprzestrzenił się na część administracyjną i na pozostałą część hali i przyległe budynki. Problem w tej chwili stwarza to, że mamy tam mnóstwo stali, konstrukcji dachu, która jest w środku i którą trzeba usunąć, żeby ten pożar dogasić. Część ścian i zadaszenia jest z płyt warstwowych, które też się w środku tlą i które też musimy rozebrać i dogasić.